Film przedstawiający muzyków kolędujących wspólnie z pacjentami Domu Pomocy Społecznej w ramach akcji PoKolędzie JP2. Wszyscy gromadzą się w jednym pomieszczeniu i trzymają w dłoniach śpiewniki. Część mieszkańców siedzi na wózkach inwalidzkich. Kolejno wypowiadają się koordynator akcji, wokaliści i psycholog.
Podczas spotkań kolędowych czułem wielką radość i wdzięczność za to, że są jeszcze na świecie takie osoby, i nawet tutaj na świecie całkiem blisko, w Polsce, w Warszawie, które potrafią zrobić coś bezinteresownie dobrego dla drugiego człowieka.
To jest akcja, która skradła mi serce tym, że bezinteresownie przychodzimy do ludzi. Dajemy swój czas, dajemy swój talent, dajemy też swoje głosy, empatię i też chcemy razem z nimi przeżywać te chwile, które często w naszych rodzinach są bardzo intymne.
Na pewno można dać swój talent, swoją jakąś pasję życiową, swoją jakąś tam radość, którą się z tego czerpie, ale można też dużo dostać, to znaczy takiego ciepła w spotkaniu z nieznajomym człowiekiem, który okazuje się bardzo życzliwy i pozytywnie nastawiony do ciebie.
Ten czas taki świąt był dla mieszkańców, którzy kiedyś mieszkali ze swoimi rodzinami, czasem magicznym i teraz bardzo im tego brakuje, więc takie inicjatywy rodzinne, przypominające atmosferę rodzinną, są dla nich bardzo istotne.
Chciałbym bardzo serdecznie podziękować wszystkim chórzystom, dyrygentom, scholantom, członkom zespołów, którzy zdecydowali się wziąć udział w tegorocznej akcji PoKolędzie JP2. Zrobiliście naprawdę super robotę i bardzo z całego serca dziękuję Wam za to.
Plansza przedstawiająca logo akcji PoKolędzie JP2, Centrum Myśli Jana Pawła II i Instytucji Kultury Miasta Stołecznego Warszawy.